Jestem ciekawa, ile osób na to czekało. Bonjour ponownie po przerwie. Tym razem na pierwszy rzut idzie opuszczona fabryka samolotów. Na terenie znajduje się hala produkcyjna, rampa załadunkowa, toaleta i pomieszczenia, znaczy bardziej obiekt nieznanego mi przeznaczenia. I tradycyjnie zapraszam na kolejny urbex. To krótko o historii tego miejsca. Ta fabryka, bo ogólnie było ich więcej, powstała podczas okupacji niemieckiej. I ta konkretnie, w której teraz się znajdujemy, powstała po zbombardowaniu innej w okolicy. Niestety nie mogę podawać nazw, bo to by akcja lokalizacja poszłaby sobie w las, przez co trudniej się tłumaczy. I produkowano na początku tutaj silniki do samolotów, później akumulatory, a na samym końcu podobno telewizory. Nie wiem, jaka jest prawda. Ta hala produkcyjna, w której obecnie się znajdujemy, ja znowu mam gadane, jest najprawdopodobniej jedyną, która się ostała, chociaż ten las, w którym się znajduje ten obiekt, jest ogromny, więc ciężko mi stwierdzić. W każdym razie na pewno taki wielki obiekt w tym lesie. I jeszcze tak z ciekawostek, to ten las. W tym lesie miało miejsce mordu okresu stalinowskiego. Ciało niestety nigdy nie znaleziono. To tu mamy wcześniej wspomniane budynki. Te toaleta to jest akurat. Dwa pomieszczenia, nic specjalnego, nic się nie ostało. Może jedynie takie kabiny. Bez toalety nie ma urbexu tradycyjnie. No, a tu mamy naszą halę produkcyjną. Idąc dalej, wracając do tej hali, to ogólnie niewiele wiadomo na temat tego miejsca, niewiele zapisków. Zapisków? Nie wiem, czy to się tak mówi. Jest na temat tego. Więc jeśli coś jest No, można mnie poprawić, bo mogę się mylić. No, już połowę tak, może nie połowę, przeszliśmy tej hali. Tam mamy jeszcze ciemny korytarz, do którego wejdziemy później, pod koniec. A tu mamy przejście do kolejnej, kolejnego większego pomieszczenia. A ja tymczasem trochę to przyciemnię. No dobra. Matko święta, to są takie hałasy czasami, że... O. No. A tam mamy koniec tej hali i tam dalej znajduje się rampa załadunkowa, do której pójdziemy. Osoby, które są już dłużej ze mną na kanale, to pewnie kojarzą już to miejsce, bo już tu nagrywałam. To było bodajże pierwsze miejsce w Polsce, które udało mi się nagrać, bo wcześniej tylko w Niemczech. W każdym razie, wracając do tego, do tej historii, to fabryki zakończyły działalność w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, w styczniu, jeśli dobrze pamiętam. Wtedy, kiedy Armia Czerwona wkroczyła. Dobra, i teraz wam pokażę parę artefaktów, które udało mi się tu znaleźć. Sorry za to światło. Takie... Jakby, jakby mój aparat miał astygmatyzm, czy jak to się nazywa. Tu u góry mamy jakieś kabelki, druciki i przewody, które się ciągną. Daleko, daleko. A ogólnie hala ta, to pomieszczenie wygląda tak. Strasznie mi się język plącze. To ogólnie dochodzimy do końca hali. Zrobię jaśniej trochę. Ostatecznie jednak nie użyłam latarki. No dobra, teraz jest za jasno. Nie ma jak to zabawa telefonem. Zaraz się powinno ogarnąć, chyba że się nie ogarnie. A jest białe.
Szczęście. Zawał. Prawie. A to ptak. Jakiś duży. Jezusie. Już nerwy już są kaput. Dobra. W każdym razie tam mamy rampę załadunkową. To robiąc jeszcze takie podsumowanie pod koniec, czyli znajdowała się tutaj fabryka samolotów, która produkowała silniki, później akumulatory, a na końcu telewizory. Ostała się ta jedna hala produkcyjna, chociaż mogę się mylić. Jeszcze raz sobie przejdę i może zrobię parę ujęć, żeby tam dodać w montażu później. No, to chyba by było na tyle. Za chwilę się z wami pożegnam. Zapomniałam wam jeszcze jednej rzeczy powiedzieć. Zaraz zrobimy jaśniej. Stamtąd przyszliśmy. Tam jest to wejście. Za nami jest rampa, żebyście mieli jakieś pojęcie. Ale nie pokazywałam wam tego ciemnego tunelu, o którym wspominałam. I zaraz do niego pójdziemy. Jak widzieliście, włączyłam moją ulubioną maskę. W cegielni już ją kiedyś miałam. A my już jesteśmy w... Kurde, ciemno jak... Może trochę podjaśnię. O, moment. O, teraz. Pustka. Ale zauważyłam jedną ciekawą rzecz, której wcześniej nie widziałam. Mamy lampę. Ale gimbal drga. <laughs> Dobra. Wychodzimy już. I widzimy się przy wejściu, czy tam przy wyjściu teraz już w sumie ponownie. Wyglądam już, jakby mnie samochód przejechał. Te włosy. W każdym razie dziękuję za poświęconą uwagę, że obejrzeliście ten odcinek i że zostaniecie dłużej. Znowu jakieś dźwięki. Merci i do zobaczenia tradycyjnie.